Dzisiaj postanowiłem się skupić nieco na horoskopie pana Krzysztofa Jackowskiego i pokażę wam ten horoskop. Omówię jedną jogę, która jest jogą, która faktycznie według pism wedyjskich, to jest taka informacja głównie dla tych osób, które może trafiły tutaj po raz pierwszy i nie wiedzą, co ja do końca tutaj robię. Na podstawie tych rzeczy, powiedzmy oficjalnych, które wiemy ze źródeł astrologicznych, czyli tam mamy dokładnie opisane jogi, dokładnie opisane, czyli no, układy karmiczne, które są reprezentowane przez planety i te układy są opisane, jakie one dają efekty, jakie manifestacje, co pokazują, co ukazują, jakie nasze potencjały i tak dalej, i tak dalej. Więc temat samego jasnowidzenia, ja tutaj na pewno nie jestem w tej rzeczy jakimś ekspertem, jeśli chodzi o badanie horoskopów pod tym kątem, ale to, co wiem na ten moment, to to, że, to znaczy znam dwa układy, które mogą dawać mocne takie inklinacje w stronę bycia jasnowidzem. Pierwszą z nich to są mocne planety, zwłaszcza takie w gunie dobroci, Vargotama, tak? Jeśli mamy Vargotama, dzisiaj nie będę mówił, co to jest Vargotama, ale część z Was na pewno zdaje sobie z tego sprawę i wie, o czym mówię. Więc planety Vargotama, zwłaszcza Jowisz, zwłaszcza Słońce, już mogą dawać jasnowidza niezłego. Myślę, że to nie wystarczy, tak? Bo takie rzeczy możemy spotkać, chociaż Vargotama, Jowisz, Słońce to nie jest coś takiego powszechnego. Więc to jest pierwsza rzecz. Planety Vargotama dają inklinację do jasnowidzenia i również Pisacza Yoga, moi drodzy. Pisacza Yoga, czyli połączenie Marsa z Ketu, tak się to określa w astrologii wedyjskiej, Pisacza Yoga. Generalnie jest to dosyć trudny układ, bo to mamy dwa malefiki, Ketu z Marsem i wszędzie możecie napotkać na informację, że jest to yoga, która pokazuje pewnego też mediumistę, w tym sensie, że ta yoga może przyciągać do nas pewne byty, świadomości, tak zwane dusze, duszę po śmierci i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jest to joga, która czasem może narobić dużo problemów w życiu. Tutaj oczywiście tą jogę widzimy i teraz też widzę, nie wiem dlaczego tego wcześniej nie widziałem, muszę przyznać, ale przecież pan Krzysztof Jackowski, no jakby pod tym kątem tego nie badałem, ale przecież widzę, że też jest właśnie Słońce Vargotama mamy. To może powiem dla tych, którzy nie wiedzą, Vargotama to są te planety, które znajdują się w tych samych znakach, w tych dwóch głównych wykresach, D1 i D9. Więc tutaj przecież mamy Słońce w byku, pięknie, D9 i D1. To oznacza, że czakra korony jest bardzo mocno stymulowana, <clears throat> czyli te planety, które mamy Vargotama. Czakra korony też mówimy, że może to ukazywać lepsze połączenie ze wszechświatem, tą głębszą jego stroną, tak? To jest ta intuicja planety Vargotama. Tak jak mówię, zwłaszcza korzystne będą te planety takie w gunie dobroci. Jeszcze zobaczmy, czy tutaj coś innego, <clears throat> ale z tego co pamiętam to... Aha, jeszcze jest przecież Rahu. Rahu Ketu mamy Vargotama. No to naprawdę się dzieje, moi drodzy. Ale już wiem, z czego wynikał mój, nie wiem czy błąd, ale ściśle mówiąc, moja tradycja przekazuje, że nie tyle Vargotama, co stymulacja tej drugiej czakry przynosi jasnowidzów. Myślę, że warto byłoby <clears throat> zrobić research głębszy. Nie wiem, czy znacie jakieś horoskopy jasnowidzów. Ja myślę, że Vargotama też może być tym czynnikiem istotnym, bo jest to stymulacja czakry korony. Niemniej, tak jak mówię, moja tradycja mówi bardziej o tej drugiej czakrze i dlatego wstępnie stwierdziłem, że pan Krzysztof tego nie ma, ale ma Vargotama, która swoją robotę tutaj robi. Rahu Ketu Vargotama, dodatkowo Rahu przecież jest w <clears throat> bliźniętach, czyli bardzo lubi tutaj być obecny, jest w tym miejscu wywyższony, czyli ma w sobie energię Jowisza. I możliwe, że samo to w sobie <laughs> już dałoby takiego jasnowidza, ale tutaj dodatkowo mamy jeszcze pisacza jogę, która też pokazuje, bo to też zwykle ta pisacza joga daje pewne wyzwania, trudności, może pokazywać impulsywność na przykład. To jest pisacza joga.
Też pamiętam na kursie u Rafała Gędarza, Rafał mówił, że na tą jogę rytmiczna muzyka bardzo dobrze działa. Tonizuje takiego człowieka, stabilizuje. Natomiast nie jest korzystne z taką jogą gdzieś tam jakaś włóczęga, tak zwana włóczęga, zwłaszcza po zachodzie słońca. I tutaj w ogóle nie mówiłem, że, bo myślę, że nie wszyscy wiecie, jak ta joga jest formowana w tym horoskopie Mars Ketu, ale zauważmy, że Mars i Ketu są w trikona od siebie. To też jest warunek do powstania jogi. Tak, Mars mamy w czwartym, Ketu mamy w ósmym, czyli to jest 5 domów od siebie i to jest właśnie trikona yoga, to oznacza, że ta energia pisacza zostaje rzutowana. Ten impact główny jest na dom 12, na dom duchowy. No więc ogólnie jak widzicie taką jogę u siebie, też powiem wam, że to nie jest takie znowu rzadkie. Czasami osoby, które do mnie trafiają, mają jakieś mniejsze czy większe problemy. Do końca nie wiadomo, z czym to jest właśnie związane, czy to psychiczne, czy duchowe. I taka joga, ale zwłaszcza wtedy, jeśli to nie będzie do końca dobrze działać, jeśli to będzie w niedobrych domach, jeśli 10. dom będzie uszkodzony dodatkowo, to już może pójść w niedobrą stronę. Naprawdę taka joga może tutaj bardzo namieszać w życiu i wręcz powodować problemy psychiczne. I jednocześnie, tak jak mówię, jest to joga na ten kontakt z tą sferą tak zwanych zmarłych, z tymi zaświatami, pisacza joga. No więc tutaj to się pięknie potwierdza. Natomiast to, co chciałem powiedzieć tak naprawdę w tym nagraniu, żeby też dodatkowy kontekst tutaj wyłuskać. W ogóle tak patrzę na horoskop. Bardzo mi się podoba ten horoskop. Myślę, że więcej razy tutaj sobie zajrzymy. Zobaczcie na D9. Ten D9 Navamsa, czyli ta karma z wielu żyć, nasze samskary. Tutaj to wygląda całkiem ciekawie, dużo planet. Zauważcie, co mamy w domu siódmym. Mamy tam piękną Jowisz z Merkurym, nie? I Ketu jeszcze. <laughs> Jowisz z Ketu jest fajną jogą duchową, bardzo fajną, zwłaszcza że Ketu i Jowisz są tam we własnym znaku. Jeszcze Merkury. Też coś bardzo rzadkiego.
O tym kiedyś, ale właśnie dzisiaj chcę wam powiedzieć o kontekście, jaki jakby z drugiej strony, co ta pisacza joga, jakie daje problemy. I tutaj to chciałem jakby w tym kontekście, że można badać horoskop pod tym kątem, że każdy układ, w zasadzie każdy układ, zwłaszcza te układy maleficzne, albo też i beneficzne, mogą jednocześnie pokazywać pewne potencjały w określonym kierunku, ale z drugiej strony one zawsze mogą też dawać wyzwania, trudności w innym obszarze życia i to bardzo łatwo zauważyć. I tutaj chcę wam właśnie powiedzieć, z czym ta pisacza joga się wiąże w kontekście przeszkód, czyli z jednej strony mamy jasnowidza świetnego, znaczy czy świetnego, czy nieświetnego, tutaj też nie mi oceniać, też wiem, że są przeróżne opinie. Na pewno jest to człowiek, który ma te zdolności i to też wynika z tego, że zauważmy, Mars żywioł ognia, Ketu żywioł ognia są w znakach ognistych. To też jest bardzo ważne. Jeśli mamy taką pisacza jogę w jakichś innych znakach, w jakichś ziemnych czy powietrznych, to wiadomo będzie, że to nie zamanifestuje się w ten sposób. Tutaj mamy ogień z ogniem. Jest to bardzo, bardzo dobre. Wiemy w astrologii w ogóle, że tutaj już musielibyśmy to prześledzić też jeszcze w D9, w D10, ale te planety w znakach ognistych pokazują naturalne talenty, które w zasadzie w ogóle nie trzeba jakoś specjalnie rozwijać. One są naszymi wrodzonymi rzeczami. Znaki ogniste, to też możecie o tym zapamiętać, to jest bardzo dobra zasada. No a te inne znaki, te pozostałe znaki jakby wymagają już jakiejś inwestycji czasowej i tak dalej, i tak dalej. No aby coś po prostu rozwinąć, nie? Więc z jednej strony mamy tego jasnowidza, z drugiej zauważmy, pierwsza trudność dla tego układu to jest taka, że Mars w czwartym domu, Kudża dosza, człowiek może albo być dominatorem, albo może wejść w sytuację, która jego zdominuje, bo to jest działanie Marsa pod kątem Kudży, pod kątem Kudża dosza, nie? Ale Mars w czwartym też nie lubi być obecny, to zapowiada trudności głównie z domem rodzinnym. Ja tam specjalnie nie znam tej historii pana Jackowskiego, ale obiło mi się kiedyś o uszy, że coś tam było na tle z ojcem.
Na tle z ojcem coś tam się działo i to mogło już też, to może też już wyjaśniać w jakiś sposób, to znaczy wiemy, że czwarty dom, dzieciństwo, Mars w czwartym nie lubi być obecny, to jest też Kudża dosza, więc na tle jakiejś dominacji czy uległości ogólnie jest to konflikt poprzez Marsa. Mamy tutaj pierwszą rzecz, która łączy się z tą pisacza jogą, która w innych zakresach życia daje takie umiejętności. Tak więc tu jest jakby coś za coś, nie? Zauważmy, że Mars to jest władca siódmego domu, czyli pierwsze małżeństwo. Ten Mars, jak mówię, jest problematyczny, więc to jest ta karma, która też poszła na pierwsze małżeństwo w jakimś sensie, nawet w dużym stopniu. Wiemy, że to pierwsze małżeństwo się nie udało panu Jackowskiemu, też z racji tego, że w ósmym domu mamy Ketu, co jest niekorzystne dla pierwszego małżeństwa, bo wiemy, że drugi dom od danego domu jest domem utrzymującym, zatem ósmy dom pokazuje zawsze w dużym stopniu, czy dany związek przetrwa. Wiemy, że Ketu w tym kontekście jest bardzo niedobre. Mimo tego, że jest tutaj we własnym znaku, to znaczy wywyższone jest, więc ono nie jest takie bardzo złe, chociaż jest tutaj Sandhi, z tego co widzę, czyli jest bardzo słabe, 29 stopni. Ale tak czy siak Ketu nie będzie nigdy tak dobre jak na przykład Jowisz albo jakiś księżyc. Ketu to jest rozdzielenie. I to jest ta karma. To są te jakby rzeczy, które negatywne, które wynikają z tego układu, czyli głównie właśnie rodzina, głównie pierwsze małżeństwo. I no, prawdopodobnie, to znaczy zdecydowanie moglibyśmy tutaj jeszcze znaleźć więcej konotacji, moglibyśmy się zastanowić, jak ten Mars i Ketu w odniesieniu do innych planet są właśnie ułożone i znaleźć też inne wyjaśnienia dodatkowe, co to może powodować i tak dalej, i tak dalej. Ale myślę, że wystarczy w tym nagraniu. Tak więc ciekawy, ciekawy tutaj układ. Mamy Vargotama i Pisacza Yoga. Vargotama złożona aż z trzech planet, więc trzy planety, mocna stymulacja czakry korony. No i to byłoby wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia.